Wypocząłem swoją drużyną. Moi magowie już są lepsi w regeneracji punktów astralnych. I także, żeby nie męczyć cały czas tą areną, udajmy się w jakiś teren misji pobocznej, a konkretnie mamy zadania poboczne, bieżące misje, pomścić Niam. Jest aktywne i znajduje się to w tym miejscu. Oczywiście wcześniej trzeba zasejwować i lecimy zobaczyć, z czym się tam będziemy borykać, potykać, walczyć, zwyciężać, miejmy nadzieję.
Marwan already warned me you might be paying me a visit.
Oto dziad.
If only the Louse Queen had devoured you all. But as you can see, I am better prepared than Diego.
No zobaczymy. Aurelia negocjować, Naurim atakować. Pomsta czy negocjacja? Naurim, lecimy z atakiem.
Vengeance for Niam!
Vengeance for Niam! Kill them all!
<laughs> Ty dziwko. Zaraz zobaczymy.
More keep coming.
Więcej idzie? Poważnie? Czyżby to był gość, który wzywa pomoc? Mam nadzieję, że nie. Ilu ich jest w ogóle? Główna, Helia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Ja myślę, że nie będzie aż takiej tragedii. Co oni posiadają? Miecz, jakiś wielki miecz, ten ma kuszę, ten ma kuszę, ten ma miecz. I co? I tyle. I Takate może spokojnie sobie podbiec do tego gościa. Wow. No to znakomicie. I już go na przykład spróbować zranić. Co się udało? Dwie rany. Teraz mała. Kusznicy, kusznicy i rany. Kusznicy i rany. Obojętnie którzy kusznicy, szczerze mówiąc. Lecimy. Weszła rana? Chyba weszła. Dobra, i teraz Naurim. Naurim, ty sobie, powiedzmy, na razie się zatrzymaj. Kuszniczka. Czy kuszniczka może dalej łotać kogoś? Aj, aj. Kuszniczka. Przede wszystkim magiczka. I mamy coś takiego jak możliwość złapania nad haczyk Heli. Poważnie? Poważnie Helię możemy złapać na haczyk? Ona ma kuszę, dziadyga. Spróbujmy. Jest. Helia będzie współgrała z nami.
Miejmy taką nadzieję przynajmniej. Bo poprzednio ślimaki też miały współgrać i jakoś no, nie poszło to zgodnie z przewidywaniami. Okej. Gość z ranami jest już raczej małym problemem. Natomiast ci goście są zdecydowanie większym zagrożeniem. I Naurim potrzebuje wsparcia magicznego, chociaż on tego nie lubi, ale doskonale wie, że bez tego ani rusz. I teraz próba numer 1 przewrócenia tej, to jest niby pani, ale okej. Oczywiście nie udała się.
More keep coming.
Dalej, Takate. O cholera, tu jest jeszcze koleś. Ten ma dwie rany, nie jest totalnie groźny. Za to ten gość... Byłoby miło, gdyby zmienił broń i został zraniony również. Został zraniony? Owszem. Czyli mamy już trzech gości zranionych. Mała. Co ty mogłabyś uczynić? Temu gościowi mogłabyś sprzedać ranę lub temu... Ten już ma. Spróbujmy 90, 90. Wszystko jedno. W tego gościa. Weszła rana? Elegancko. Albo powalenie, albo powalenie. Temu gościowi niestety nie weszła rana. Naurim natomiast próbuje powalić ciąg część druga. Znowu nie weszło. Nawet, kurde, nie trafił. Co za dziad. Teraz magiczka, magiczka. Znowu możemy kogoś zaszałować. To jest bardzo... Nie, małej nie chcę szałować. Ten gość jest w pełni zdrowia. Ale tak czy tak to Naurim później. Po tym gościu zostanie Naurim zaatakowany. Więc może ruszyć by się kawałeczek w tą stronę i teraz zobaczyć, czy jest jakaś większa możliwość szałowania. No nie bardzo. To co, strzelać może po prostu. Kusznik jest na 100%, ale nie odbierajmy przyjemności Heli. I ten gość jest na... do diaska. Może jednak włączyć szałowanie temu gościowi. On został zraniony lekko, ale nie ma rany. Znaczy zmniejszony poziom życia, zdrowia, ale nie ma rany. I Zurka atakuje. Na szczęście Zurek jakoś udało mu się go wybronić. Ekstra.
No nie, bez jaj. To dziad. A to dziad. Z ranami taki skurczybyk. Obszarówka może. Niestety Naurima obejmie. Ach, cholery, Zurek, ty nie masz nigdy żadnej dobrej perspektywy do rzucania czarów. Nie wiedzieć czemu. Może zwyczajny czar, taki o. W kogo? W tego, w nią mógłbyś. Zdecydowanie tak. Ładnie. Teraz mała. Teraz mała może spokojnie ściągać. Cofnąć się. Generalnie może się cofnąć i strzelać w tych gości. Oni są cali i zdrowi, a rany by się im na pewno przydały. Nie, chyba nie weszła żadna rana, niestety. Naurim. Tak, już nie próbuj powalać, bo to się mija z celem. Bij po prostu. Kuszniczka. Kuszniczka, która nie może tutaj nic zdziałać. Za to ma niezłe możliwości na tych panów i panie. O, żeż ty, Zurek nieźle obrywa. Z tego co widzę. Zurek, rzucisz na siebie chyba czar. Kurde, i Takate jeszcze oberwał. A, i on jest cały i zdrowy. Źle. 89%. Rzucaj czarem. Ładnie, 11 życia. I tu Takate mocno... Czy on wstanie, czy nie? To mnie ciekawi. Gdzie on... Gdzie jest w ogóle mój Takate? Tu aż. Czyli w tej turze jeszcze nie wstanie, a to dziad, mała. Tego gościa trzeba się pozbyć, droga pani. Ewentualnie zranić. Bo Takate sobie tam poradzi, powiedzmy. Zginął? Poważnie? Widzę, że Helia z tym się będą obściskiwać, więc ja jestem zadowolony generalnie. Nie. Ładnie. Naurim tak jakby niewrażliwy był. Takate jest wrażliwy. I Zurek znowu. Lecisz z zaklęciem, Zurku. Tym razem na poziomie drugim. Ale zawsze. I tak nieźle. 10 punktów życia. To wykończyło gościa. Mała.
Kto tutaj ma gorszą sytuację? Zdecydowanie ten gość, więc może w Helię. I może spróbujmy jej ranę zadać, chociaż podejrzewam, że ona jest takim jakby bossem i nic to nie pomoże. Naurim. Koniec z tą panią. Aurelio. Strzelaj w Helię. No. Takate, wstawaj do nędzy. Zurek. Czy ty możesz rzucić czarem na nich? Nie, nie możesz, bo nie masz many. Okej, to ty się po prostu wstrzymaj. Teraz. Mała. Rusz się tutaj, koleżanko, i zacznij strzelać w tego gościa. On już ma rany? Łe, no to zabij go po prostu. Najzwyczajniej w świecie go zabij. <clears throat> O nie! Poważnie. Na szczęście szał z niej spadł. I Naurim może już zacząć się przemieszczać w tamtym kierunku z powodzeniem. Co to było? Hej, dziennik. Nie wiadomo, co to było. To jakaś magiczna pułapka chyba. No, nieważne. W każdym razie przeżyliśmy. Nie mamy rany, to jestem zadowolony. I Helia. Zdecydowanie Helia leci jako cel moich ukąszeń. Aj. Zurek. Ty masz już 10 many, ale w nią tak jakby nie możesz. Możesz w barykadę. Za to podbiegnij trochę do przodu. Przydasz się jako wrzucanie osłon Naurimowi. Kurwa, Takate, kiedy ty wstaniesz w końcu? Naprawdę nie mogę strzelać w tego gościa? Wow. Cudownie. W beczkę w takim razie, która przygniotła Takatego. Takate, do cholery jasnej, nie mów, że utrzymałeś... O, to jest denerwujące lekko. No, bardzo. Tak, tego gościa trzeba zabić. Ciach. Dziękujemy panu. Kuszniczka. Teraz nie ma w ogóle na nic strzału. Podleć trochę do przodu, proszę pani. I tutaj. Elegancko wszedł cios. Zurek. Oczywiście, że wiadomo, co będzie szło w ruch. Sztuczki magiczki.
Kurwa, Takate jeszcze nie wstał? Noż do jasnej cholery, mała. Wykończ tą beczkę. Dzięki, kurwa, co za idiotyzm. Okej, a ty kto ty jesteś? A, ty jesteś Helio właśnie. Helio, dlaczego ty uciekasz ode mnie? Ja chcę się zaprzyjaźnić. Zurek za to nie bardzo chce się zaprzyjaźniać. Że ty nie biegnij do Zurka. Elegancko. Zurek, ty uciekasz. Tak wstępnie. I... Masz manę? Nie masz many. No to sobie na razie czekaj. Teraz koleś, który w ogóle... Czym on bije? On niczym nie bije. Co za idiota. Takate. Lecisz w niego. Elegancko. Mała. Ty się też cofnij. Tylko po to, żeby utrudnić O Boże, nie, nie, miało być wzmocniony strzał. Ona się znowu leczy, do jasnej, ciasnej. Naurim. Jedziesz. Aurelia, jedziesz. Zurek, wycofujesz się. Masz 8 many. Kurwa, wdepnąłeś w coś. Co to niby było? I możesz zapodać coś takiego. Nie, co ty robisz? Na kogo? Kurwa, co za idiota. No nic. Wykończ tego gościa do kurwy nędzy, dzięki. O, a ty strzelaj. Wątpię w tą ranę. No właśnie. Okej, ona zdecydowanie spodobał się Zurbaran. Szkoda, że nie Naurim. Kurwa! Dobra, tu. Ładnie. Zurek. Ty weź od razu wypadaj tam. I co? I Naurim nic nie będzie robił. <clears throat> Naurim, ty się rusz tutaj, żeby utrudnić tej pani dostęp do Zurbarana. I skończ turę. Kto to teraz? Takate. Takate se spokojnie podbiega. I ciupiemy.
Ekstra. Poważnie koniec? Niam pomszczona, bardzo ładnie. O cholera, mamy następny kawałek czarnego metalu, przedmiot misji. Grzebyk rondry. Topór do rzucania, lekka kusza, tępy bełt, rękawice gladiatora, przeszywacz kolczugi, wróglerz i jeńcobójca. Bierzemy wszystko. Niam została oficjalnie pomszczona. Także ludzie, dzięki za oglądanie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Prawdopodobnie arena bądź odwiedziny u Juana Gredo. Także cześć, czołem.